Witam serdecznie, z tej strony thedjyahoo.
Witają Państwa Dariusz Szpakowski który razem ze mną będzie komentował dzisiejszy mecz.
I Włodzimierz Szaranowicz,
Mecz sezonu Philadelphia Nottingham Forest.
Witam Państwa, witam Cię, Darku, i rozpoczynamy wielkie widowisko.
Dzisiaj nietypowo wybrałem drużynę z Ameryki.
Po niezbyt udanym poprzednim sezonie mają tym razem nadzieję na awans. Przekonajmy się, jak rozpocznie się ten mecz.
Tak, musimy zagrać ten mecz i wygrać, żeby kolejne punkty były do następnej ligi.
Herwood. Czy utrzyma się przy piłce? Miał szczęście, tak niebezpieczny wślizg często kończy się rzutem karnym.
Pięknie. A tak. Idziemy na skrzydle. Podanie, ach, tutaj będzie strata.
Piłka poza boiskiem odbita od jednego z graczy. Piłka poza linią boczną, wrzut z autu.
To wybijaj to szybko. O! Aj, Jezus.
Bramkarz spokojnie łapie piłkę.
Zupełnie niegroźny był ten strzał.
Nie skorzystałem z tego błędu. Mogło być 1-0.
Herwood.
Piłkę ma Farfan.
Świetne przejęcie i po szansie na zdobycie gola.
Do Lopeza podaje. Szybkie podanie. Pajoj.
No i świetnie teraz obrońca zmusił rywala do błędu.
Aj, out. Szybkie wybicie. I znowu przyjęcie, podanie.
Czy to wykorzysta?
Makimba, Makimba, strzelaj. Nie tak lekko. Kurde, z kuli tego PS-a mi się tu już też myli całe sterowanie. O Boże.
Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę.
Dobra.
Ryzykownie, ale udało się.
Kuźwa, wybij to piłkę, bo... Dobra. Podanie do Adu.
Dobre podanie.
Nadzieja amerykańskiej piłki przy piłce.
No, złe krycie i będzie szansa.
Adu, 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 tam nie ma nikogo. Wypychają go obrońcy. On by je centrował, ale spalony.
Świetne dośrodkowanie. Mamy spalonego.
Szkoda, szkoda, szkoda. I to dużo, dużo, dużo. Akurat musieli wyjść. Kiedy podawałem, no niestety.
Cunningham. Nie powinien grać w ten sposób, łatwa strata.
O! I też się myli, widać. Dobra, Adu. Ach, nie, doszedł do tej piłki. Szybki, dwa ślizgi.
No, spróbował wślizgu i wyszedł z tego pojedynku, jak widzimy, zwycięsko.
Och, kurde, szkoda. Ale walecznie, walecznie. Znowu strata przeciwnika. Znowu. Adu. Idzie, mijamy go. Ach, kurde. No i kurde.
Piłka wychodzi na aut bramkowy i będzie wznowienie od bramki.
Szybko, szybko. Przejąć tą piłkę.
Cunningham.
Coś się upadł na tą jedną stronę, widać.
Może być groźnie.
O, niedobrze, niedobrze. Ale wybijemy to spokojnie.
Akcja zatrzymana.
Tak. Znakomicie. Dojdzie do tej piłki, a dół dojdzie. A, będzie rzut rożny. Nic z tego. Dał radę. Znowu w środku pola akcja.
O, udało mu się ładnie podać.
No chodź, tu chodź. Dobra, spokojnie. Dojdziemy do tej piłki. Teraz idziemy na skrzydle. Do Pajoja.
No, takie zagrania często kończą się utratą piłki.
No i niestety bramkarz to wybił. O, pięknie teraz.
To musi być gol!
Kuźwa, on to obronił.
I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego.
Niesamowite. No ach, za bardzo w niego strzeliłem.
Zagranie głową?
Główka. Ach.
Niemożliwe!
Niemożliwe!
Nie ma bramki!
Szkoda,
Niesamowite.
że nikogo tam nie było.
Cunningham. Arbiter nie przerwał gry.
Przyjęcie piłki niestety nie ma.
Słuszna decyzja.
Atakuje Tottenham. Nottingham, Nottingham. Nottingham, gdzie gra Majewski.
Udane podanie, nieudany atak. Spokojne wyjście i pewna interwencja bramkarza.
Ale jeżeli chcą wygrać ten mecz, muszą przestać podawać piłkę do bramkarza.
Wybicie. Przejęcie. Nie ma przejęcia. Znowu ślizg. Teraz jest przejęcie, ale strata. I taka gra w środku pola.
Herwood.
Teraz na skrzydle widać.
Ładna wrzutka, ale strata.
O, niedobrze. Bramka się dał rady.
Był faul, słuszna decyzja arbitra, choć atak zapowiadał się imponująco.
O, to zbój. To był zbój. Herwood, Herwood, zatrzymać Herwooda. Znakomicie. Do piłki szybko dojdzie, nie dojdzie.
Zdążył w ostatniej chwili.
Głupie straty. Teraz no znowu. Jest przejęcie.
Ach, szkoda, strata.
Szybko podaj, jest! Nie ma spalonego, Pajoj.
Co z tego wyniknie?
Pajoj, dobrze, dobrze. I strzelej!
Czy to wykorzysta? Zdobywają bramkę.
Gol! Maganga. Jak to się czyta chyba tak.
Brawo, znakomicie to rozegrali.
Znakomicie. Nie miał szans bramkarz.
Dodatkowo ładna współpraca całego zespołu przy tym golu.
Ale wyczekał. No niestety, no w takich sytuacjach to jest
Może dzięki tej bramce zmieni nam się to widowisko.
Do tej pory nuda, nuda i jeszcze raz nuda.
perfekcyjny gol. Ja ci dam nudę, Szpakowski. To jest wesoło, to jest gol. Może być ciekawie jeszcze na końca pierwszej połowy.
W ostatniej chwili, ale udało się przejąć.
O, tutaj takie triki próbujesz.
Nie dał szans, odebrał piłkę rywalowi na skrzydle.
No niestety tutaj strata.
W ostatniej chwili przejęli. Skuteczna obrona i wypycha rywala z piłką na aut.
Tak jest. Idziemy, idziemy, panowie.
Ach, wydawało się, że a jednak przejął.
No chodź tu, chodź. O, niedobrze, niedobrze.
Czy to wykorzysta?
Zatrzymać go pięknie. Idziemy naprzód. Po skrzydle.
Dobre rozegranie.
I pajoj. O, niedobrze. Przejął to.
Wspaniale, brawa teraz dla obrońcy.
Koniec pierwszej połowy.
1-0, koniec pierwszej części spotkania. Niewiele działo się do przerwy.
1-0, Philadelphia wygrywa.
A spodziewaliśmy się przecież ciekawego spotkania.
Tak jest. Na pewno jakieś zmiany robi w ustawieniu, ale nie miał takiej sytuacji jak ja do strzelenia bramki. Dobra, druga połowa.
Zaczęli. Druga połowa rozpoczęta.
Jedziemy. Zaczynamy spokojnie od bramkarza. Valdes. Valdes się przedziera. Podanie do Adu.
Adu.
Adu stracił. Zobaczymy, jak on zmienił tą taktykę. Pewno będzie bardziej chciał zaatakować teraz i wyrównać. Farfan. O, teraz skosił.
Mieli przywilej korzyści, ale jednak będzie rzut wolny. Żółta kartka.
I kartka, nie, żółta. Szkoda, powinna być czerwona. Tak skosił. Nie ma... O Jezus, ale teraz była sytuacja. Zatrzymać ich, zatrzymać ich. Gdzie Herwood, ale tam dwóch obrońców.
Czy to wykorzysta? Nie ma bramki.
Nie ma z tego nic.
Źle przyjął piłkę i strzelił za bardzo w bok.
Piłka opuściła boisko i wznowi bramkarz.
Tak jest. Wybijamy jak najdalej. Jest przyjęcie, ale strata, szkoda.
Przeciwnicy przejmują piłkę.
Valdes to chycił. No i rzut z autu.
Rozpoczną grę od wrzutu z autu.
No co jest znowu? To w kurwie takie coś w trakcie meczu zmiany robić.
No. Jeszcze trochę, już.
I mamy podwójną zmianę. Na boisko wbiega dwóch graczy rezerwowych.
No. Dwóch. Zobaczymy, co oni pokażą.
Aj, teraz strata.
Gdzie? A, jest szkoda, nie ma. Dobrze przerywa te wszystkie piłki moje.
Jak zareaguje arbiter?
Jak może zareagować? Faul. No, króciutko tutaj zrobił. I wybijamy to.
Brawo, ładnie odebrał w polu karnym.
Idziemy na Edu, Edu, Edu.
A teraz przy piłce Adu.
Jest, Edu sam. Edu sam. Uderza, Edu.
Dobra okazja. Niestety piłka poszybowała daleko od bramki.
Ach, za mocno w bok. Za mocno w bok to było. Dobra, szybko przejąć.
Przechwycili przeciwnicy. No, udało się przejąć.
No i tutaj znowu przejął mi, kurde. Ten sędzia jest na czarno, mi się myli, kurde, z moim zawodnikiem, kurczę. Tak nie powinno to być.
Czy to wykorzysta?
Oż kurde.
Dobrze wyszedł, spokojnie złapał piłkę.
Ale tam miałem
Ale łapie ją z taką łatwością, że wstyd dla strzelającego.
szczęścia więcej niż rozumu. O, znakomicie Edu teraz na skrzydle.
Zgrywa tę piłkę głową do partnera.
Edu, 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 nie da się, Edu się nie da.
No, było gorąco.
I główka!
Szansa! Ależ był blisko trafienia po raz drugi w tym meczu.
Aj, pięknie bramkarz to obronił.
I dobrze uderzył, tyle że bramkarz był we właściwym miejscu.
Ale akcja piękna. No, zrobił się teraz mecz.
Efektowna obrona i to przy linii bocznej boiska.
Z każdej strony akcje, sytuacje. Nie ma już takiego murowania bramki. No, wybicie.
Odważne, ale czyste wejście obrońcy.
Spokojnie, panowie, spokojnie. Kurczę, mole.
Efektownie, wślizgiem chce odebrać piłkę.
Dobra, wybijamy.
Z tego może być bramka. Ależ piękne podanie. Czy to wykorzysta?
Kurczę.
Ależ mieli teraz szansę.
Och.
Zabrakło chyba trochę wyrachowania.
Bramkarz dobry. Edu, znakomicie, Edu. Szarża. 2 na 3. Robimy takie triki, pyki.
Dobra akcja skrzydłem, szansa na dośrodkowanie.
I teraz będzie centruma, centruma.
Pole karne, ale obrońcy udało się przejąć piłkę.
Aj, nie ma.
Wspaniała okazja!
Ożeż ty. Ożeż ty.
Niedobrze. Końcówka spotkania.
Ładne zagranie.
O, niedobrze. Bramkarz pięknie to obronił.
Piłka w rękach bramkarza.
Jakby to trochę bliżej podał, no to może by była bramka.
Piłka trafia do przeciwników.
Ale bramkarz zdążył wyjść. No kurde, no. Dobra, teraz tutaj Pajor. Z tej strony spokojnie, spokoić piłkę. Podać.
Ładne podanie.
No nie, no tutaj zaś jest za gęsto.
Stracili piłkę.
Na takie zabawy.
Celnie do partnera.
Niedobrze, niedobrze się zrobiło. My bijemy. Jak no dalej. Dobra, przejmiemy tą piłkę. Tutaj znowu przyjąć piłeczkę spokojnie.
Żadna z drużyn nie ma wyraźnej przewagi i zaczynają się końcowe minuty.
Nie udało się.
Cunningham.
10 minut do końca.
Pięknie podał.
Oszukał obrońcę.
I znakomicie, wybić to wybić.
Świetne podanie, czy to wykorzystają?
Spokojnie, spokojnie teraz. Spokojnie mamy czas.
Wspaniale przechwycił.
I znakomicie do Edu. Edu idzie naprzód.
Nie powinien tak ryzykować w polu karnym.
O kurde.
Ryzykowna, ale udana interwencja.
Do Edu. A.
I mamy rzut wolny na sam koniec spotkania.
Rzut wolny.
Zupełnie niepotrzebny faul.
Dobra, co my tu zrobimy?
Powinien być bardziej ostrożny. Ma już na koncie żółtą kartkę.
I strzelaj, ach.
Wydaje mi się, że sędzia powinien pokazać drugą żółtą kartkę i w konsekwencji wyrzucić go z boiska.
Trzeba zatrzymać go jak najszybciej.
Świetna współpraca.
Jak bramkarz obroni pięknie.
Szansa! Była okazja niewykorzystana, przejęli przeciwnicy.
I wybitka.
No i ważny moment tego spotkania.
Nie ma nikogo tam, no kurde mole.
No i przejęli w ostatniej chwili.
Dobra.
Zobaczymy, czy uda mu się ten wślizg.
Idziemy. Pajor, Pajor, znakomicie Pajor.
Groźnie, w pole karne.
Groźnie polega, aj nie ma nic z tego.
Dośrodkowanie trafia do obrońcy. Czyste zagranie, przejmuje piłkę.
2 minuty doliczone. Dotrzymać to do końca, bo szkoda by było.
Ta akcja w samej końcówce może doprowadzić do zmiany wyniku. No przejął, ale no pewna znakomita interwencja bramkarza.
O rzecz ty, wybić to, wybić to, aj, aj, aj.
Pytanie, gdzie jest obrona?
Walczy jak lew o zachowanie czystego konta.
Nottingham atakuje, koniec, pięknie, jest wygrana.
1-0. Tak kończy się ten mecz. Skromne zwycięstwo, ale wygrana. O taki właśnie początek sezonu im chodziło.
Philadelphia wygrywa z dużo mocniejszym Nottingham Forest.
3 punkty i duży optymizm przed następnymi meczami.
Tak, pierwsze 3 punkty w nowym sezonie się należą.
No to był wspaniały mecz. Szkoda, że się już skończył. Ja też będę kończył. Żegna Państwa Dariusz Szpakowski. Życzę dobrej nocy.
No, ja też się żegnam. Na razie, cześć.